Dzień dobry, witam po wakacyjnej przerwie i zapraszam na relację z lubelskiej giełdy zwierząt. Lecimy. To po dychu, tak? Po dychu? Po 10 złotych.
Promocja! Gołębie z góry!
Promocja. Ostatni dzień wakacji. Promocja. A te Budapeszty też?
Nie, Budapeszty to zależy od sztuk.
To po ile tak w przedziale?
15 niech już będzie.
<laughs> 15.
Już dodamy 5 zł. Pierdziela, ale ceny za gołębie.
Masłowa boczka, szapeczko, biały dzióbek, piękna samiczka.
W cenie?
100 zł.
Stówka.
Stówka.
To młody gołąb?
Tamtegoroczna samica.
Tamten rok.
Tak. Po młodych, młode wychowała.
I po ile te brodawczaki? Za 3 dychy. Mewek 25.
Standard za 50. Te rzeszowskie, ja wiem, jakieś 60 zł.
Rzeszowskie 6 dych. Jedyny na targu taki loczek.
Jeden na targu.
Jaka cena?
80.
80. A reszta? Tak mniej więcej od do? <laughs>
Od 30 w górę.
Od 30 startujemy.
Od 30 do 80. To na dobrego klienta to gratis.
To gratis do tamtego loczka, tak? <laughs>
Nóżki obrośnięte.
A to młody jakiś, czy?
Nie, to dwuletnia samica.
Dwuletnia.
Kałakutka.
Jak cenimy?
No za nią stówkę.
Stówkę trzeba dać.
Dokładnie. Ukrainka.
Tutaj takie łapciate po 4 dychy za sztukę. <laughs> Takie pawiki po 3 dychy.
Ale to jest fajny gołąbek.
Samiczka.
Nie, samiczka. Czarne paznokcie, no.
No, elegancka.
Jaka była cena?
40.
40.
Ale jest ładna. Samiec, no to już troszkę inny, ale...
A tu? Ten ile był? Za ile?
No w zasadzie
Gratis do niej.
Gratis, o!
gratis do niej. Ale to naprawdę jest takie wzorcowe i pazurki czarne, oczko białe, no wszystko. O.
No karier za 20 zł.
Po kolei dawaj, o ten taki z ciemnymi tymi bokami.
Jaka cena?
No.
No to ten to kupiony, to nie na sprzedaż. Newek też kupiony.
I ile dałeś za mewkę?
Newka za 30 zł. No.
Co tu? A ten taki, bo to u nas to jest ten srebrniak, o ten?
Tak, tak.
I ile za niego?
Za dwie dychy.
Dwie dyszki. A to co, to przepiórka?
No.
I ile?
No za niecenie dychę.
Dychę.
No to samiczki dwie są. Tutaj baluwinder jest. Młody. Szaryk za 10 zł. Karier. No 20 zł.
O, to taki dobry miks tu u ciebie.
No tak,
A skąd w ogóle przyjechałeś?
ze Świdnika.
Ze Świdnika. Niedaleko.
No niedaleko.
Ile za to dałeś? Dwie dychy. Dwie dychy? O.
Za dwie dychy? Uuu.
No ładny moczek.
Żółtokrasy zamojski za 20 zł.
Samiczka, nie? Tak? Mino samica, tak powinno. Ciekawe, czy będzie latała. To stare, kurwa, widzę. Tak? Na żółtej obrączce? Który rocznik, zobacz.
To matka włosów.
A, bo to już widzę.
Pawiki po 3 dychy.
Kolejne czempiony zasilają hodowlę.
Tak.
Okazyjne, promocyjne.
Okazja, jak zwykle.
Czyli po dychu.
Tak.
<laughs> To jak cenowo za te mewki?
A po 20 za stare, po 10 zł za młodziki.
Z centralnej Polski, z Łodzi pochodzi ten ptak.
<laughs>
A krymeczki stówę. Para.
Kurde, zobacz. Zobacz. Niedawno jeszcze mam 4 młode po niej. Widzisz, czuć, nie?
No czuć, czuć.
Że młode chowała.
Ale to nas z 2020 dopiero.
To jest oryginalna obrączka, bo ja je kupowałem, nie? Kupowałem je, dwie takie same kupiłem. Mam jeszcze jedną jej siostrę i obie samiczki wyszły.
Ładny gołąb.
No.
Cena 25.
Do zabrania.
Do zabrania. To młody to z tego roku.
Tak, tak, szali z tego roku. Samiczka będzie, nie? No mam takich ze 3 pary.
Jak cenowo?
To dwie dyszki.
Też dwie dyszki.
No. O ten. O, dwóch takich samych mam. Samczyk o 21 rok na oryginalnej obrączce. Zajebiste oczko.
Aż szkoda oddawać po takiej cenie, nie?
No szkoda, no ale co, no kurde, no. Takie mamy tutaj niestety warunki, nie? Sprzedaży, także pierzy się jeszcze widać, on się spierzy, będzie taki troszkę, o. Puszczamy go już sobie tam.
Budapeszty. Po 15.
Po ile? Po 15. Po 4 dychy takie pawiki. Co my tu mamy? Poopowiadaj.
Samiec ludzki.
W cenie?
50 zł.
5 dyszek.
To masz śmieszne, to gdzieś po tych Modenach, kurde?
Nie wiem, przyniósł mnie facet, tu stanął na trawie, przyleciał. Masz pan, bo to przyleciało, nie wiem, co z tym zrobić. I poleciał, kurwa.
No takie najlepsze gratisowe.
Teraz będziesz się martwił, co z tym zrobić.
No pójdź kurwa po drodze do góry.
Karyki, białodzióbka. A to co to? Masz o to? To kolegi. A to samiec.
150 zł. A co to jest za rasa?
To jest białoczub holenderski. Chcesz zobaczyć więcej?
No pewnie.
Jego żonę? Przykładowo do niego żona.
Zobaczmy.
To może być o tak. O.
O.
A są i kuropatwiane, inne kurki, takie.
No fajne, fajne. I cenowo to samo?
Nie, kuropatwiane 150 para.
150. A te miody?
A te miody 35, 40 i nawłoć to już jest probiotyk można nazwać. To jest 50 zł.
Samo zdrowie.
Samo zdrowie. Ludzie chorzy na raka w kuracji rakowej używają nawłoci.
Kaczki biegusy po stówie za sztukę. Kochiny miniatury po 5 dych za sztukę. Przepiórki po 15 zł.
Kurwa, to te koki już nie latają, było ich 10.
Okazja, polbary po 25 zł za sztukę. Ile za taką kurę?
No, jak rozpalam ze 40.
4 dychy. Do internetu. Na kanał Ściana Wschodnia. I po 4 dychy takie kury tutaj u pana. Indyki po 80.
Indyczka większa jest 100 zł.
A interesuje.
A ta duża kura jest.
120 trzeba dać za takiego króla.
Do sprzedania, także to
Po dwie dychy takie siwuchy.
Proszę puścić tego towaru.
A te po 15. Ale to nie są miniaturki, to zwykłe. Po trzy dychy takie króliki, same samce, tu pan mówi.
To Jerzykom zdjęcie robisz?
Ta.
Tylko gdzieś.
Termonckie białe. Małe po 5 dych, duży za stówę. Jak cenowo za te zeberki?
70 para.
A tu na dole to przepiórki.
Przepiórki 20 zł.
Za sztukę. A te malutkie?
Chińskie przepiórki. 30.
Ja tam ja nazbierałem, ja na podgrzybki dam. Ja suszone mam.
A tam to
To kurwa bynajmniej, to tak nie ma teraz hodowców, skończyły się kurwa.
Karpi kolorowych tych małych trochę jest.
Bardzo dziękuję.
Do nęcenia natomiast. Ale do karmienia.
Tłuszczowa od tego jak.